Chodź. Chodź, chodź, idziemy. Trawku. Chodź, tutaj sobie pójdziemy. Kolejny z rzędu. Krótkiego rzędu, bo drugi. Ładny poranek słoneczny. Jest coś przed 8 rano, niedziela. Ale już dzisiaj było -2. Teraz jest około zera. Nie ma wiatru, więc naprawdę jest bardzo przyjemnie. Nie czuć tak bardzo tego zimna. No ale już to jest ta jesień taka, wiecie, zimowa. Ale ładno. Piękny, piękny świt i super słońce. No, trawa chrupie. Ale tam, gdzie jest słońce, w tych łatach już takich jasnych, już się zamienia w taką świetlistą rosę, w takie perełki fajne. No ale tu, gdzie ciemno, gdzie jeszcze jest cień, no to już jest takie, wiecie, już ją słychać. Ale bardzo ładny dzień, naprawdę zapowiada się. I co w ten piękny dzień, wolny? No na grzyby już nie pojadę. Zresztą powiem szczerze, troszkę wysyciłem się w ostatnich tygodniach, ale trzeba będzie jakoś wykorzystać ten dzień i wyjść gdzieś dzisiaj w mieście. Takim głównym planem na dzisiaj jest coś, czego nie robiłem dawno i na kanale też dawno już nie gościło, a mianowicie pogonimy dzisiaj za piłką. Chodź, idziemy, rybko, chodź. No tak wyglądają czernidlaki, jak już są przejrzałe. A jak w Poznaniu można pogonić za piłką? No, może to być poziom ekstraklasy jedynie. Ten pas zieleni, po którym idziemy, to też jest taka fajna opcja tutaj. No, jesteśmy wśród takich bloków, wiadomo, nasze osiedle jest z lat 80., więc decha to może wielka nie jest, ale większość bloków jest takich czteropiętrowych jak nasz. Jest kilka takich dziesiątek, ale pomiędzy dwoma osiedlami jest taki szeroki pas, którym właśnie teraz idziemy. Nie wiem, jak to się fachowo nazywa, bo to jest pas zieleni, ale to jest też taki pas techniczny. Tutaj się znajdują wszystkie kanalizacje, gaz i tak dalej. Biegną różne arterie, w tym też te słupy wysokiego napięcia. No ale dla użytkownika oznacza to fajną przestrzeń, gdzie możemy sobie połazić. Widzisz, jak jest ładnie? Przyszedł mróz, ale fajnie się chodzi, nie? Po takim trawniczku. Tylko trawki trochę przymarzły, nie? Nie ma za bardzo co skubać. Wszystko zimne. Trzeba iść na ciepłą michę, nie? Pójdziemy zaraz na ciepłą michę i się pies ogrzeje. Pozdrów, pozdrów fanów Klara, no. Tym ogonem przynajmniej, no. Pozdrawiamy? Pozdrawiamy oczywiście. No pewnie. Chodź, idziemy.
Mrozik. No ciekawe, czy mrozek dzisiaj wystąpi. No bo u nas na osiedlu już mrozek wystąpił dzisiaj. Klaruś. Morda. Pan kocha kundelka, wiesz? Zobacz. No świacik już pyta, czy nie mogło być jednak tak cieplej do takiego zimowania pod blokiem. Klara, tutaj jest, zobacz. Zobacz, tutaj jest. Tu. Tutaj. No, to są kuleczki, tak. No są twoje kuleczki, są. Szukaj tam, szukaj. Może coś znajdziesz jeszcze. No już Klara już jest przygotowana tutaj. O, proszę bardzo. Tak. Przymrozek już sprawdziliśmy, jak się ma, to teraz możemy sprawdzić, jak się sprawi mrozek. No, pora się rozstać z ogrodem jesiennym, skoro mrozy. A przede wszystkim zebrać owoc, trud pracy. No to ciach. Proszę, jaka dynia. No to my jesteśmy na Halloween przygotowani. No i ostatnie grono pomidorowe. O, nawet coś tu jeszcze jest wybarwione. No i na tym chyba tyle tych zbiorów. Coś tu już zostanie niestety niedojrzałego. To już niestety ten pomidorek nie wykarmi. Jeszcze kwitnie nawet. No ale to już widać, że to jest koniec sezonu. Ostatnie zbiory balkonowe. Dyńka na Halloween. Pomidorki. Te zielone z czasem dojrzewają tutaj leżąc. O, takie tutaj zbieram. A potem jednak wybarwiają się troszeczkę. Są co prawda twarde i skórzaste, ale bardzo słodkie. No i ostatnia mięta. Świeża i odrobina świeżej pokrzywy. Po porannym przymrozku już została tylko historia. Jest około 10 stopni, nadal piękne słońce, a ja pieszo w kierunku Bułgarskiej. O, zobaczcie, jak latarnia świeci fajnie. Myślę, że pogoda na mecz idealna zarówno dla kibiców, jak i piłkarzy, bo jest fajny chłodek, ale piękna pogoda, nie ma wilgoci za dużej, więc zobaczymy, idziemy sprawdzić, czy Lech pogoni rywala.
A co to za połączenie stylów?
Wszystko razem, ale z zusammen do kupy.
Czy my dzisiaj gramy z Irlandczykami, czy co?
Nie, Florentina.
A, nie, ale mówię o czapce.
A czapce tak, wiesz, to wszystko, wiesz. Pod kolor.
Wszystko w jednym. Mecz podwyższonego ryzyka bez piwa, ale czy kiełbasy są podwyższonego ryzyka? No. Psiekąska jest.
Wielkie dzięki.
No. Jest! Nie! Dobra, druga połowa. Jedziemy. No i tak. 0-1.
Lech Poznań remisuje z Pogonią Szczecin 1-1. Strzelcem gola Mikael! Mikael!
Michael! Lech Poznań prowadzi z Pogonią Szczecin 2-1.
A było 0-1.
Strzelcem gola Luis! Luis! Luis!
Będzie spalony czy nie będzie spalony? War jest. Nie ma. Spalony. Buuu!
Jeszcze czekamy na gości boisko opuścili.
Było, minęło. Ta jedna minuta i było 2-1, jest 2-2. Ale wiesz, były wszelkie możliwe emocje, nie? Przegrywali, wygrywali, dwa razy remisowali, dwa razy prowadzili, ale raz był spalony, więc nie prowadzili.
Nie prowadzili, no.
Zawsze coś, nie? Ja powiem tak, jak na mnie, to jest dobrze, bo jest remis. Wypuśćcie mnie teraz stąd, wypuśćcie. A po takiej ilości ludzi to do lasu. No, to w tym sezonie chyba tyle, jeśli chodzi o kibicowanie na świeżym powietrzu, bo już mrozy idą. Mrozek już idzie.
Mrozek idzie.
Chyba ostatni raz na stadionie w tym roku. Pierwszy chyba i ostatni, a może drugi. Trzeba się iść rozgrzać. Nic, trzeba iść z falą. Gdzieś dojdziemy. No i już po pogoni, po pobycie na stadionie. Trochę zimno, ale bardzo ładny dzień. Dobry na stadion, dobry stanowczo. No pogoń, że tak powiem, była w dwie strony. Raz gonił Lech, raz był goniony. Nawet do Remu chyba wyszło. No skończyło się na 2-2. Także jak na moją obecność na meczu, to można powiedzieć nieźle. Także rywal gonił, Lech gonił, nie dogonił pogoni. Tą pogonią Lech Pogoń 2-2. I kubeczki poszły w drogę. Może by takowóz zapełnił się jeszcze ostatnią partią rzeczy z Orla, różne książki, listwy, których nie chciałem zostawiać, jakiś tam złom. Tutaj mam też dorzucone butelki, klary, półki, które zabrałem po to, żeby sobie zainstalować w piwnicy, ale dzisiaj tutaj doszła też ta wielka paka i tak się akurat zbiegło fajnie, że wczoraj poprzednie pudło wypełnione rzeczami wysłałem do Jakuba z kanału Jacob July Metal Detecting. Pudło pełne rzeczy na Pchli Targ oczywiście, z pozdrowieniami. I te kartony w ten sposób właśnie zapełniam i mu wysyłam. Także Przyszło kolejne pudło Kubo. Karma jest zawsze opisana fajnymi hasłami, otwórz i powąchaj. Mam nadzieję, że jak Kuba odbiera te paczki, to nie wącha tych pudełek. Jedyny mankament teraz to wtachać te kilogramy na górę do mieszkania. Przy okazji, nawiązując do akcji ze Złotym Królikiem, czyli mojej recyklingowej akcji pod tytułem Podróż z recyklingu. Kto ogląda, to wie, o co chodzi. To jeszcze nigdy was nie zaprosiłem do piwnicy, gdzie gromadzę i przetwarzam, że tak powiem, rzeczy, które ostatecznie gdzieś tam potem zasilają królika. Nic wielkiego, bo nie mam do dyspozycji wielkiego miejsca, to jest dosłownie te parę metrów kwadratowych tutaj w piwnicy, także jeszcze nie dorobiłem się tutaj żadnego biurka czy blatu. Tutaj duży stoi, dzięki Kacprowi, którego znacie. Ten blat tutaj mam i chcę tutaj sobie w poprzek zrobić. To jest bardzo mocny blat, więc będę mógł sobie na nim coś tam rozbierać w razie czego. Jest też już mnóstwo drewna tutaj z orla, listew i innych i tak jak widzieliście w samochodzie półek, które zamierzam wykorzystywać tutaj. Jest tutaj pełno napchanych rzeczy, ale tak naprawdę większość z nich to jest już towar do wyjazdu, bo wszędzie gdzie nie zajrzeć to jest właśnie czy to elektronika, tutaj po pudłach wszędzie, o tutaj kolejne pudło, które znacie do oniuchania. Elektronika, elektronika, tam w pudełkach też wszędzie. Tu wszystkie pudła to są różne płyty główne i tego typu rzeczy, tam też jakieś dyski czy procesory, jakieś tam wentylatory. Puszek nie zbieram często, no chyba że gdzieś po prostu wpada duży transport naraz, tak? Ale tak jak mówiłem wam wcześniej, zostawiam je dla innych, dla potrzebujących. Raczej grube rzeczy. Tu mamy na przykład całe wiadro już ładowarek, zasilaczy, transformatorów i tak dalej. Nie wiem, czy będę miał siłę na to, żeby się w to bawić. Może komuś to przekażę potem. No i takie różne drobne rzeczy. O, tu macie znane wam auto ze Świnoujścia. Ale tam jest ołów na przykład, ale o, tutaj na przykład jest pobiał, dłużyce aluminiowe, mnóstwo do wyjazdu jest przygotowanych rzeczy. Cała siata tu jest ciężkiego aluminium. Nie wiem. O, to będzie spokojnie z 10 kg, jak nie lepiej. I puszeczki pogięte oczywiście, to tam jakiś czas tutaj zbierane. Zwykły złom, którego jest tutaj po prostu pełno w siatach, w wiaderkach. To jest też aluminium, tylko drobniejsze, ze 3-4 kilo. No, także czeka mnie wywóz. Wszędzie gdzieś coś jest włożone i tak naprawdę wygląda, że ta piwnica jest zapchana, bo jest zapchana, ale to jest zapchane rzeczami, które są przygotowane do wywózki. Tą wywózkę być może będę robił jeszcze przed naszym wyjazdem, czyli gdzieś tam przed 8 listopada, żeby tu już mieć poczyszczone. No i żeby też mniej więcej tam króliczek się podchował znowu. No, tak to wygląda. Ja dzisiaj właśnie się tutaj wybrałem trochę posprzątać, pognieść puchy, przygotować te torby i może gdzieś jeszcze w przyszłym tygodniu na początku będę z tym wyjeżdżać. I skoro jeszcze sprzątania, to mam kilka rzeczy, które was zapytam, może ktoś będzie zainteresowany tymi rzeczami. Okej, to tak na szybko. Stojak do choinki na całkiem spory pień. To jest moja dłoń, więc widać.
Że tam spore drzewko by weszło z takich blach, plus to miejsce, nie wiem jak to się nazywa, taka miseczka, gdzie można trochę wlać wody też, jak choinka stoi. Nie stawiamy choinki, więc mogę gdzieś tam spuścić ten stojak. Waliza fajna, stara, taka wiecie, z tekturowych, ze skórzanymi narożnikami. Taki artefakt ewidentnie stary. Czasami teraz do dekoracji gdzieś używane są tego typu rzeczy. Cały czas mam powiększalnik. To jest statyw cały od powiększalnika. Tam w tej torbie jest cały ten korpus. Mam też oczywiście w domu schowany obiektyw. Można nim robić i czarno-białe, i kolorowe zdjęcia w ciemni, więc gdyby ktoś się chciał bawić, proszę o kontakt. No i jeszcze może, nie żeby nie za dużo było w tym odcinku takich rzeczy, jest taki kociołek podwieszany. Nie tyle kociołek, co tak, no chyba kociołek. Emaliowany, fajny kocioł z uchem, z takim uchem, pałąkiem do podwieszenia nad ogniem. Nie chciałbym tego wywalać po prostu na złom tych rzeczy. Pewnie są jeszcze inne, ale może na dzisiaj wystarczy. Więc jakby co, to piszcie, kontaktujcie się czy mailowo, czy gdzieś tutaj pod filmem. To na pewno królik z wami się dogada. A może ktoś potrzebuje małe silniczki? Może jest modelarzem, bo mam tu, nie wiem, ze 20 małych silniczków. Okej, to może tyle, żeby nie spędzić z wami za dużo czasu w tej piwnicy. Ja się biorę za sprzątanie, układanie, przygotowywanie do wywózki i widzimy się w innej części tego odcinka. Witam w chłodny jesienny wtorkowy poranek. Tym razem stoję pod Kauflandem, być może widać, i idę sprawdzić, czy tym razem wszystkie butelki przyjmie mi butelkomat. Jak już mówiłem, zebrało się tego rekordowa ilość. Do tej pory zawoziłem najwięcej, chyba 55, a teraz jest chyba prawie 60 butelek.
No ale jak być może pamiętacie z któregoś filmu, już było zderzenie z butelkomatem po wejściu nowych przepisów. Nie wszystkie browary, nawet takie bardzo typowe, chciała maszyna przyjąć, więc zaraz zobaczymy. Na razie zabieram te dwie siaty, bo nie chcę targać wszystkiego, żeby potem wszystko przynosić z powrotem. Ok, pierwsze podejście zakończone połowicznym sukcesem. Niektóre browary przyjmuję, niektóre nadal nie przyjmuję. No i okej, z drugiej torby znowu trzy butelki wracają. Wraca m.in. Okocim. Wraca, żeby było śmieszniej, Fortuna, czyli browar Miłosław, ale tu jest najśmieszniej, bo nie wszystkie wracają. Niektóre przyjmuję, niektórych nie. Nawet dokładnie to samo piwo, Czarna Fortuna, część butelek przyjmuje, a część nie przyjmuje. Także na razie uwzględniając paragon, który miałem wcześniej za 9, dzisiaj 12 i 3, 15, czyli 30 butelek mi przyjęło, 20 kilku nie przyjęło. Nie przyjęło, żeby było śmieszniej, na przykład Pilsa Lecha. Jesteśmy w Poznaniu. Nie przyjmuję żadnych tutaj butelek Lecha, aczkolwiek przyjmuję Tyskie. A Tyskie to ta sama kampania piwowarska. Nie przyjmuje na przykład też EB, nie przyjmuje Okocimia. Przyjęło Żateckiego, przyjęło Tatrę, przyjęło, właśnie mówię, niektóre butelki z Miłosławia, ale niektóre. Ale generalnie widzę, że maszyna działa bardzo wybiórczo i najbardziej zastanawia mnie Lech, bo oczywiście tych butelek tutaj jest dużo. Mamy okres przejściowy tego przepisu, więc wszystkie butelki tak naprawdę tych przynajmniej masowych, niekraftowych browarów powinny być przyjmowane. Dobra, idziemy zamienić te 15, 24 zł na pasztetówkę Klary, oczywiście inne tego typu rzeczy. Jeszcze spróbuję po pracy pójść do innego Kauflandu. Zobaczymy, czy wszystkie maszyny działają w ten sam sposób. Na razie nie miałem kogo zapytać tutaj w obsłudze, o co chodzi. Czyli się wyjaśniło po rozmowie tutaj z panią z obsługi, że to jest raczej wada tutaj maszyny w tym Kauflandzie. Także zobaczymy, jak jest w drugim, bo akurat koło siebie mam drugi sklep i zaraz zweryfikujemy, znaczy nie zaraz, po pracy zweryfikuję, czy te pozostałe butelki tam będą przyjęte. Także na razie jest jak jest. Część zrealizowana. Miałem zapłacić 19 coś złotych, jest 7,49, czyli mi przyjęło tylko ten jeden kupon, dokładnie. Nie wiem, czemu tak się stało, no ale nieważne, i tak te kupony zrealizuję. Coś tam faktycznie kasa nie czytała tych kodów. Także dobrze zajrzałem, także odjęło mi na razie 12 zł, czyli właściwie ten jeden kupon środkowy. To tu jeszcze mam cały czas 12 kolejne. Na pace sporo butelek. Jak zwykle pasztetówa dla naszej pięknej. Możecie się nie martwić, jest w czym podawać pastylki. Trochę wędliny jak zawsze, no i co? No musi być Coś dla pana, nie? Także i Klara, i pan Klary zadowoleni. Tak, tak, ja wiem, co powiedziałem. To jest zawsze zastanawiające, kto jest panem, kto nie, nie? Czy Klara czasem nie jest moją panią? <laughs> My psi wariaci tak mamy. Po południu, po pracy atakujemy drugiego Kauflanda i realizujemy drugą połowę tego pakietu szklanego. Oczywiście to, co z paragonów, to do królika. To pamiętam. Ale chcę wam jeszcze powiedzieć jedną ciekawą rzecz. Chciałem się upewnić u pani, z którą rozmawiałem w Kauflandzie, jak ten system przejściowy będzie funkcjonował i tak dalej. Czy od nowego roku to będą już musiały być te butelki z tym specjalnym oznaczeniem tej kaucji. I pani powiedziała, że te butelkomaty będą bez ograniczeń przyjmowały po prostu te stare butelki też. Także to, co Flaming między innymi mówił na swoim kanale, że przyjmuje mu butelki nawet bez etykiet i tak dalej, to jest racja. Tak powinno to właśnie funkcjonować, tak? Także czy z oznaczeniem kaucji, czy bez oznaczenia kaucji, powinno to dalej działać również po nowym roku. No i klik i minęło ileś godzin. Jest prawie 17, ja jestem pod drugim Kauflandem. Zobaczymy, jak tutaj sytuacja z pozostałymi butelkami. Ok, reszta przyjęta w drugim Kauflandzie ręcznie, ponieważ nie ma tu maszyny. 13,50. I mogę też wykorzystać kwity z innego Kauflandu tutaj, więc to też jest wygodne. Także nie ma maszyny w drugim Kauflandzie, ale wszystkie butelki bez problemu przyjęła pani przy kasach. Buteleczki oddane za 13,50, wcześniej za 12 i za 3, czyli za 15, łącznie za 28,50, a więc mamy rekord, tak, bo to jest 57 butelek. <clears throat> Drugie zakupy przez to brzmią bardzo dobrze, bo 26,85, a zapłacone tylko złoty 35. O dwa razy paróweczki o jakimś takim w miarę dobrym składzie, bo to też jest dość istotne, że nie mają tych wszystkich jakichś konserwantów i tak dalej. I jakieś tam trzy różne serki, a więc będzie trochę produktów za buteleczki, czyli za darmo. Fajna zabawa. Oczywiście królik przejmuje kwotę ze wszystkich tych paragonów. Teraz nie będę podliczał, to było jeszcze to 9 zł z poprzednich skupów. Także jest tego trochę. Wszystko to będzie dodane do króliczka i tam wrzucone. Dobra, można jechać do pięknej i objaśnić jej sytuację, że jest zabezpieczona w pasztetówkę. Zobacz, Klara, chodź, zobacz. Tu jest napisane powąchaj. A może puścisz tą piłkę? Wreszcie, zobacz, co to jest. No, twój przydział. Twój przydział przyjechał. Za butelki, które zbierasz ładnie, tak grzecznie, no. No, jest pasztetówa. Podawamy to najlepsi. Wszystko za buteleczki. Zadowolona jesteś? No to dobrze.
Witam w kolejny poranek. Jest poniedziałek, trzeci pogodny z rzędu dzień jesienny. To powitanie to jest takie na pożegnanie tego odcinka. Mam nadzieję, że podobał się Wam odcinek z pogonią. Nie wiem, jak to będzie ostatecznie, ale prawdopodobnie będzie to włączone do tak zwanego miszmaszu kolejnego jesiennego. Ja teraz zmierzam do pracy, tutaj coraz większy hałas. Ja oczywiście znowu nie z włączonym mikrofonem, więc w tle słyszycie to, co słyszycie. Słuchajcie, w następnych dniach czeka nas też wyjazd trzydniowy. Jeszcze nie powiem gdzie, ale zupełnie w inne strony. Oczekujcie, bo będzie fajnie, będzie co zwiedzać. Będziemy w kilku ciekawych, trochę znanych, a trochę nieznanych zupełnie nam miejscach. Będzie też oczywiście troszkę muzycznie, będzie gastronomicznie, więc no, może tyle z zapowiedzi, co by dużo nie zagadywać tego końca. Trzymajcie się. Życzę Wam takiego słońca jak dzisiaj, żeby dużo takich dni było jesienią. Widzimy się niedługo. Na razie.